Ale jak pokazuje historia meczów o trzecie miejsce, to tak, od 1986 roku nie było w nich dogrywki. Wtedy pokonała Francja Belgię 4-2. Zazwyczaj wygrywa Europa od 1978 roku te mecze o trzecie miejsce. Czy tak będzie tym razem wobec faktu, że jednak Chorwaci mają problemy z kontuzjami, bo nie zagra Brozović, także Gvardiol z Juranowiczem są pod dużym znakiem zapytania z powodu kontuzji.
Juranowicz, z tego co dzisiaj słyszałem, też nie zagra, no ale Marokańczycy też mają.
Romana Saisa jako kapitana też nie zagra.
Tak, jeszcze jest kilka wątpliwości.
Mazraoui jeszcze też jest pod znakiem zapytania.
Tak, jeszcze jest kilka wątpliwości, bo to pamiętajmy, że obie drużyny są po wycieńczających półfinałach i na pewno ćwierćfinałach i nawet to nie chodzi o fizycznie, tylko psychicznie wyczerpują te mecze, bo każdy na pewno miał oczekiwania, chociaż bardzo dużo, bardzo dobre wyniki zrobili. Ja rozmawiałem z chorwackimi dziennikarzami, nawet dzisiaj rano mówili, że to jest wynik ponad stan, niesamowitą robią robotę piłkarze, ale Modric jest wykończony całkowicie, mówi, ale jeszcze się zerwie do tego spotkania. Ja się zastanawiam, jak on będzie potem egzystował już w lidze, prawda? Na pewno będzie potrzeba, na pewno będzie...
Bo tuż po świętach Real Madryt wraca do gry.
Ale myślę, że dużo zawodników dostanie wolne, bo to by było niedorzeczne, nieludzkie, żeby tych piłkarzy katować, bo to jest katowanie piłkarzy. Tak, pamiętajmy też, że ci piłkarze nie dostali przerwy przed mistrzostwami nawet na przygotowania tę reprezentację, więc tydzień po lidze, więc na pewno to odciska jakieś piętno.
Tydzień po lidze zaczęliśmy mundial.
No ja myślę, że Chorwacja wygra, bo znam ambicje tych piłkarzy z Europy, chociaż z Marokiem się myliłem już nieraz na tych mistrzostwach. Zobaczymy, no. Przypomnijmy sobie nasze mecze o trzecie miejsce. Polska nigdy nie przegrała meczu o trzecie miejsce. Szkoda, że my nie gramy.
No dokładnie, proszę Państwa, no zastanawiam się też, co z Luką Modricem. Jego temat zdominował też konferencję wczorajszą trenera Zlatko Dalicia i on powiedział takie słowa, że na mój nos to Luka Modric będzie nas wspomagał jeszcze podczas eliminacji i Euro 2024, o ile Chorwacji uda się tam dostać. Oczywiście zaznaczył, że to on sam podejmie decyzję po tym, jak sprawdzi, jak się czuje, jakie sygnały otrzymuje od organizmu. No pewne jest jedno. Luka Modric już dzisiaj został okrzyknięty najlepszym piłkarzem w historii Chorwacji. Zgadzasz się? To jest mocne słowo, bo to jest bardzo utalentowany naród, który w przeszłości miał wiele gwiazd.
Wystarczy spojrzeć na liczby. Występy w reprezentacji, rekordowa liczba występów, występy w wielkich turniejach, trochę tego jest. No oczywiście te sukcesy w Mistrzostwach Świata, bo był wicemistrzem poprzednio, teraz zagrał o trzecie miejsce, awans do finałów Ligi Narodów, niezłe występy w Mistrzostwach Europy, wiele naprawdę wybitnych spotkań Luki Modricia, no i do tego jego fenomenalna kariera klubowa, plus tego, jakim jest człowiekiem. No jest to fantastyczny człowiek i też dzisiaj rozmawiałem z chorwacką dziennikarką Danielą Rogul, która dobrze zna Lukę Modricia i mówi, że Luka był załamany tym półfinałem, bo liczył, że oni ten półfinał wygrają i on sprawiał wrażenie pobitego mocno po tym, ale znając Lukę, to on się dzisiaj spręży, będzie walczył o to trzecie miejsce i ma jeszcze dwa tematy do załatwienia. Dwa tematy to jest finał Ligi Narodów, finały Ligi Narodów, Final Four, gdzie Chorwacja awansowała, jest w najlepszej czwórce. No i Mistrzostwa Europy, ostatnie Mistrzostwa Europy jego, w których chciałby osiągnąć jakiś jeszcze wynik. No jeszcze wynik to jest przynajmniej Przynajmniej miejsce medalowe. Także Luka Modric jest tak ambitnym człowiekiem, że no, myślę, że za 2 lata skończy karierę. Po Euro 2024 w ogóle całkowicie skończy karierę, bo on na takiej intensywności gra tyle lat, że dla mnie to jest fenomen. Rozmawiałem na temat Luki Modricia też wiele razy, widziałem, jak się zachowuje, sam widziałeś nawet na mixzonie, po chwilę porozmawia, piątkę przybije, przyjmie pozdrowienia, zawsze coś miłego powie. Jest to naprawdę gwiazda, która nie pasuje do wizerunku gwiazdy.
<clears throat> Po wyeliminowaniu Brazylii pójdzie do szatni Brazylijczyków i ich będzie wszystkich serdecznie pocieszał, żeby nie płakali.